Mazurki na kruchym cieście to moje ulubione. Właśnie takie, rozpływające się w ustach z kolorowymi lukrami i pachnącymi bakaliami robiła moja babcia. Tym razem pyszny mazurek z własnoręcznie kandyzowaną pomarańczą. Listę składników i opis przygotowania znajdziecie na talerz pokus kropka t v. Na stolnicę przesiewam mąkę. Dodaję pokrojone na kawałki zimne masło i siekam je nożem, w ten sposób łącząc je z mąką. Dosypuję cukier puder, dodaję żółtka i szybko wyrabiam ciasto rękami. Tak wyrobione wkładam do lodówki na około trzydzieści minut. Po tym czasie wyjmuję je i dosyć cienko rozwałkowuję. Nożem odcinam boki ciasta, tworząc spód mazurka. Mój tym razem będzie miał kształt prostokąta. Z pozostałego ciasta wałkuję brzegi, które przykleję do spodu. W miseczce ubijam białko i smaruję nimi spód mazurka, w miejscach, gdzie będę przyklejała brzegi. Układam je na cieście i nożem wyrównuję kształt mazurka. Na brzegach robię delikatne nacięcia nożem, a widelcem nakłuwam spód. Przyklejone brzegi smaruję z wierzchu białkiem. Mazurka piekę w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około dwanaście do piętnastu minut. Teraz przygotuję lukier. Do cukru pudru wciskam sok z cytryny i dokładnie mieszam. Na przemian dodaję cukier i sok, ciągle mieszając.
Żeby lukier miał śliczny żółty odcień, dodaję kurkumę. Kiedy jest przygotowany, równomiernie smaruję nim upieczonego, przestudzonego mazurka. Mazurka dekoruję kandyzowanymi pomarańczami i innymi bakaliami. Pomarańcze wymyłam, sparzyłam, pokroiłam na plasterki i długo gotowałam. Koniecznie zobaczcie mój film, jak zrobić kandyzowane pomarańcze do wypieków. Mazurek jest śliczny i pyszny. A po inne przepisy zapraszam Was na talerz pokus kropka t v.